No to tak. Po pierwsze, jeszcze nie miałam okazji się dzisiaj z wami przywitać, więc dzień dobry wszystkim. Tutaj znowu ja, tym razem w realu mnie widzicie. Dzisiaj to jest taki nietypowy odcinek, ponieważ jak pewnie widzieliście na story, kontrolujecie dzisiaj mój dzień przez ankiety. No i tak, jest godzina piętnasta, kiedy to nagrywam. Wszystko to tak późno, dlatego że miałam wyjście klasowe, właśnie z niego wróciłam i właśnie teraz będę pokazywać ankiety, które przez ten czas się działy, więc dobra, na początku wybraliście, jak mam wyglądać. I były kolory właśnie takie, jak widzicie. I najwięcej osób z was dało, że mam być na różowo-biało, więc starałam się jakoś to połączyć. Nie wiem, czy wyszło, czy nie, ale dobra, tam y, to była pierwsza. Później było, czy iść na bubble tea i czy ją stestować, a przez to, że na każdym vlogu chodzę, no to w sumie oczywiście wyszło, że tak. A skoro wyszło, że tak, no to myślę, że teraz sobie ją stestujemy, bo czemu nie? Oczywiście mam ją do teraz. Dlaczego? Wylała mi się nawet, ale to tam nieważne, nieważne, nic nie było, już wszystko jest ogarnięte. To było typowe, naprawdę. Dobra, więc jestem. Sorry, że tak wszystko na szybko i w ogóle, ale no po prostu wszystko się działo na spontanie, więc mam nadzieję, że to mi tym razem to nie wybuchnie, więc yy, no testujemy. Teraz przynajmniej jest o wiele łatwiej. O. Nie wybuchło, widzicie, jest dobrze, jest dobrze. Yy, no i teraz yy, testujemy. Ja nawet nie wiem, co ja biorę, bo ja za każdym razem coś innego lecę. Polecam. Dobra, stestowałam. Powiem wam tylko, że jest mega mocna, czego się nie spodziewałam, ale trzecia ankieta zaliczona, zaliczona, więc myślę, że lecimy dalej. Dobra, dalej było chyba iść gdzieś później, właśnie to widzicie teraz. No i w sumie sobie tak trochę pochodziłam. Czy było to jakieś bezpośrednie miejsce? Chyba nie, ale no, no nie wiem, bo ja po prostu totalnie nie miałam pomysłu. E, ale już wróciłam, wróciłam, więc myślę, że lecimy dalej po prostu już e, zobaczyć, co tam było dalej i robić teraz kolejne rzeczy właśnie teraz na tym vlogu. Okej, następna ankieta to było, jaki nagrać odcinek, więc wyszło, że nagrać odcinek z kimś, więc myślę, że lecimy nagrywać i pozdrawiać te dziesięć piętnaście osób, które było w kolejnej ankiecie. Dobra, odcinek nagrany, więc myślę, że montujemy, no i widzimy się zaraz, jak zmontuję. Dalej było albo nagrać TikToka, albo zrobić arta, więc wybraliście, że mam nagrywać TikToka, więc oczywiście go zaczynamy nagrywać. Okej, TikTok nagrany. Jak wybraliście słuchanie Portals, to słuchanie Portals, let's go!
Moi drodzy, pomalowane trochę, przynajmniej trochę i w ogóle yy, nie wiem, jak to wyszło, ale będę jeszcze trochę to malować, żeby wiecie, żeby to tak całkowicie skończyć. Dobra, kochani, zagłosowaliście, że mam opowiedzieć wam jakiś story time, więc coś wymyślę i opowiem wam na przykład o, no powiedzmy, że mojej sobocie, bo to był akurat siedemnasty, bo tam się działo trochę dużo. A jak mówię trochę dużo, to się serio działo trochę dużo. O, i jeszcze ogólnie chciałabym każdemu z was życzyć udanych wakacji. Dajcie znać, jak wam minęły zakończenia, a ja już przechodzę do tego story time'u. Dobra, więc co do tej soboty, no to nie wiem, planowałam sobie kilka dni wcześniej, jak spędzić ten dzień i tak dalej, żeby on serio taki nudny nie był. I w ogóle wszystko super, co nie? Potem powiedzieli jednak, że mam taki event jakby z klasą i tak dalej, takie wydarzenie po prostu, na którym oczywiście muszę być. Było to jakoś piętnasta, szesnasta, więc musiałam właśnie na tą porę akurat być. Przez to, że byłam od dziewiątej aktywna wszędzie, no to po prostu pomyślałam sobie, dobra, poczekam, już nie wracam, bo i tak nie mam po co wracać i w ogóle, żeby wyjeżdżać drugi raz. Nie wiedziałam, co przez te raz, dwa, trzy, sześć godzin ze sobą zrobić. Totalnie. Kilka dni wcześniej mi jeszcze powiedzieli, że mam napisać e, swoją piosenkę jakąś i tak dalej i po prostu przynieść ją, pokazać w ogóle wszystko. Zastanawiałam się, o co chodzi, ale dobra, przyniosłam tą piosenkę. No i właśnie tam pokazałam ten tekst i tak dalej, powiedzieli, że jest super i w ogóle, że jest niezłe. Ja takie, co jest, dziękuję. No i potem się okazało, że ta piosenka miała być tym, co ja robię na tym evencie. To ja powiedziałam sobie takie, że dobra, okej. Niby ją ćwiczyłam, niby nie, ale nie pokazywałam jej nikomu innemu, w sensie w takim moim wykonaniu totalnie. Więc nie wiedziałam, jak to wyjdzie. To jednak każdy coś tam robi na tym evencie i w ogóle wszystko super i tak dalej, aż w końcu nadeszłam ja, albo tam kilka osób przede mną właśnie, kiedy jeszcze było, to ja tak szybko normalnie idę gdzieś, żeby tą piosenkę jeszcze przećwiczyć, bo nagle okazuje się, że oczywiście ze stresu wszystko zapominam, co tam było, chociaż umiałam to bardzo dobrze. Ale w sumie kto tak nie miał, że zapomniał czegoś przed, przed nie wiem, przed jakimś ważnym wydarzeniem, co nie? Zapomniał tekstu czy czegoś tam, jak ma się to z pamięci. To ja po prostu idę gdzieś tam i to sprawdzam dosłownie, ludzie się tak dziwnie na mnie patrzą, że co ty robisz i tak dalej, a ja kurde już, e, nie wiem, Nieogarnięta taka, staram się jakoś to naprawić, żeby to wyszło, żebym po prostu nie wyszła tam i nic nie zrobiła, albo żebym się nie pomyliła jakoś dziwnie, albo żebym weszła w złym momencie, czy coś takiego. Powtórzyłam sobie ją kilka razy, bo tylko tyle mi się udało, aż w końcu powiedzieli, że wchodzę, bo już tam wszyscy na mnie czekają, że ja po prostu nie mogę, ale dobra, weszłam tam. Powiem, że poszło o wiele lepiej niż myślałam, naprawdę. Serio, mi się chyba pierwszy raz coś takiego w ogóle podobało, bo zawsze jakoś, nie wiem. Mam wrażenie, że jednak nie zawsze się udawało, a tutaj kurde poszło dobrze. Chociaż nie wiem szczerze jak było, ale mi się podobało pierwszy raz, więc jest chyba dobrze. Kiedy wróciłam, to w sumie nie wiem, nagrywałam ten film urodzinowy i właśnie takie rzeczy tutaj y, robiłam, takie ogarnianie na YouTube'a i w ogóle wszystko, bo robimy daily, moi drodzy, kto jeszcze nie wie, to nie wie, ale teraz już wiecie. No i później chyba w sumie nic takiego się nie działo, ale głównie to było trochę nieogarnięte to wszystko i takie wszystko na spontanie, tak jak moje filmy, co nie? Ale szczerze powiem, mimo wszystkiego nie było źle, mimo że po prostu e, po sześciu godzinach chodzenia nie wiadomo gdzie, jednak przeżyłam to. Dobra, to chyba na tyle z tego storytime'a, nie wiem ile on trwa, ale idziemy robić dalsze ankiety. Zagłosowaliście, że mam zbudować skórkę. Czego się nie spodziewałam, ale w sumie obraz byłby trudniejszy jednak, bo zająłby o wiele więcej czasu. Nie mam totalnie na nią pomysłu, ale może jakaś wakacyjna? Nie wiem, jest pierwszy dzień wakacji, więc w sumie fajnie by było. Dobra, myślę, że to już byłoby tyle z tego odcinka. Dziękuję wszystkim jeszcze raz bardzo za oglądanie, życzę każdemu udanych wakacji i piszcie, czy chcecie więcej takich odcinków.